Witam na kanale Ser i Wino. Dzisiaj robimy szakszukę. Cebulę, pół cebuli pokroiłem w kostkę. I teraz pomidorki. Pomidorki kroimy też kosteczkę. Dwa pomidory, pół cebuli. I oczywiście pomidorki mają być obrane ze skóry. Pomidorki z cebulą pokrojone. Idziemy teraz na patelnię. Na rozgrzaną patelnię wrzuciłem małą łyżeczkę masła klarowanego i podsmażamy cebulkę, aż się zeszkli. Cebul, cebulka lekko się podsmażyła, także wrzucamy pomidorki nasze i lekko je podsmażamy. O. Czas na przyprawy. Sol, sól, pieprz cytrynowy. Dzisiaj u mnie. Można, możemy zastąpić to normalnym pieprzem. I papryka. Papryka według upodobań. U mnie słodka. Możemy zastąpić ostrą. Teraz na pomidorki wrzucamy dwa jajka i przykryjemy je pokrywką, tak żeby białko się ścięło, a żółtko zostało płynne. Jajeczka ładnie się ścięły, także posypujemy serem żółtym. U mnie, u mnie jest oscypek, a'la oscypek. Jak go zrobić? Nagrałem film, na pewno widziałeś już go. A jak nie, to odsyłam do lektury. Chwilkę czekamy, aż się serek zetnie. Danie gotowe. Smacznego. Daj mi suba, jeżeli Ci się podobało, i łapkę w górę. A Ty jak lubisz śniadanko? Napisz mi w komentarzu. Do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam.